Każdy z nas lubi aromatyczne mieszanki ziół i dzisiaj właśnie takie zrobimy, a będą to po prostu zwykłe zioła prowansalskie, a może niezwykłe, ale na pewno zioła, które pochodzą z mojego ogrodu. A kiedy zrobię już mieszankę, to zapraszam Was na sałatkę z kozim serem. Będzie krótko, szybko i smacznie. Serdecznie zapraszam. Zioła prowansalskie większość z nas kupuje w sklepie, ale zdecydowanie lepszym pomysłem jest przygotować je sobie samemu w domu. Jako pierwsze zioło dodałam oregano. U mnie w domu oregano jest bardzo dużo. Teraz dodaję łyżkę estragonu. I estragon jest to jedyne zioło, które kupuję w sklepie, z tego względu, że pomimo tego, że rośnie u mnie w ogrodzie, to niestety, ale nie jest on aromatyczny i tak naprawdę jest bez smaku po wysuszeniu. Teraz dodaję rozmaryn. Rozmaryn ja suszę w takich całych gałązkach i jeśli mam czas, to obieram te gałązki, natomiast jeśli tego czasu mi brakuje, to wrzucam do słoików całe gałązki i później obieram właśnie wtedy, kiedy potrzebuję. Tak jak robię to w tej chwili. A pomimo takiej pogody dosyć mroźnej, kiedy przykryje się rozmaryn agrowłókniną, to tak naprawdę on jest w stanie przetrwać takie mrozy, jakie były teraz, czyli minus pięć, minus sześć, nawet minus siedem stopni. Ja ostatnio zaglądałam, wszystko jest ok, także na pewno dotrwa do wiosny. Do swojej mieszanki dodaję również tymianek. Tymianek też suszę w gałązkach i już tutaj niestety takie obieranie tymianku jest troszeczkę bardziej uciążliwe, ale czego nie robi się dla smaku, aromatu i przede wszystkim zdrowia, ponieważ kiedy zrobimy sobie sami mieszanki ziołowe, to wtedy wiemy tak naprawdę, co tam jest i czy czegoś producenci nam nie dołożyli. Przed chwilą dodałam cząber, a teraz łyżka bazylii i już kończymy. Wszystkich ziół dodałam porówno, po jednej dużej łyżeczce. Teraz mieszam, wrzucam to do swojego młynka, ponieważ wszystkie zioła, czy pieprz, czy jakiekolwiek przyprawy powinniśmy na bieżąco mielić. Ewentualnie kiedy dodajemy je do jakichkolwiek potraw, to przynajmniej rozdrobnić w palcach. Ja mam świetny młynek FinaMill, który mogę Wam naprawdę szczerze polecić. Młynek elektryczny, ładuje się bardzo szybko.
I tak naprawdę bateria wytrzymuje pół roku. Jest bardzo wygodny i najbardziej podobają mi się wymienne pojemniki. Wracając do ziół prowansalskich, bardzo często zastępujemy tymi ziołami sól. Ja używam ziół prowansalskich bardzo często do pizzy, do kanapek, do sosu czosnkowego, do sosu pomidorowego, do pierogów, do różnych mięs i do sałatek. I teraz chciałabym Wam pokazać taką moją sałatkę, którą ja uwielbiam. A potrzebujemy do sałatki sałatę albo jarmuż, buraczki, ser kozi. Ilość zależy od tego, na ile osób chcecie przygotować taką sałatkę. Ja robię dzisiaj dużą sałatkę, więc na dużym talerzu dużo rukoli, dwa buraczki podłużne. Buraczki pokroiłam w plasterki, wrzucam na patelnię, podlewam wodą i tak naprawdę to ja je po prostu gotuję. Chodzi o to, żeby buraczki były miękkie, ale nie takie rozwalające się, tylko po prostu al dente. Kiedy buraczki będą już miękkie i ta miękkość będzie taka odpowiednia dla Was, dodajecie ocet balsamiczny i kiedy to wszystko ostygnie, dodajecie miód i robi Wam się taki wspaniały sos. Ser kozi kroimy najlepiej w kostkę. Mi się nie udało w kostkę pokroić, ponieważ ten ser jest taki bardzo twarogowy i taki jest najlepszy. Ten ser kozi kupił mój mąż, więc nie powiem Wam dokładnie, jaki to jest ser, ale jest pyszny. Sałatkę wcześniej, jak zauważyliście, polałam oliwą z oliwek. Za chwilę finiszujemy. Buraczki lądują na sałacie. I najpierw buraczki, a później polewamy wszystko tym sosem, który wytworzył się z buraczków, octu balsamicznego i miodu. Naprawdę, uwierzcie mi, i buraczki, i sos jest bardzo pyszny. Jeszcze ten sos doprawiamy wcześniej solą i delikatnie pieprzem. Tak, żeby zbalansować smak i żeby to nie było, żeby ten sos nie był zbyt słodki. On ma być taki, taki idealny. Na to wszystko nakładamy ser, ser kozi i finiszujemy ziołami prowansalskimi i świeżo zmielonym pieprzem. Sałatka jest obłędna. Ja jeszcze dodałabym orzechy włoskie, pestki słonecznika lub dyni i tutaj świetnie też sprawdziłyby się daktyle albo morele, albo rodzynki. Zachęcam do gotowania, do przyrządzania sobie swoich potraw, do używania ziół, do różnego rodzaju komponowania swoich ziół. Dziękuję bardzo za uwagę, dajcie łapkę w górę.
Subskrybujcie kanał i zróbcie sobie taką sałatkę. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra. Zwłaszcza z dodatkiem ziół prowansalskich.